Dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w warsztacie u Grześka Tyrkalskiego, którego pewnie już kojarzycie, bo był już parę razy na odcinku.
Cześć. Dokładnie. Miło znowu gościć. Dzisiaj zajmiemy się jakim tematem?
O wydechu, modyfikacjach wydechu.
Tak jest. Bo taki, tak zrobimy to tak w bardzo uproszczonym, uproszczonej wersji, czyli jak możemy zmodyfikować dźwięk układu wydechowego. I tutaj mamy dzisiaj fajny akurat samochód na taki przykład, jak robić to w nowej motoryzacji, takiej mocno ekologicznej i jak to zrobić, żeby mieć dalej gwarancję. No i później wjedziemy samochodem, który jest już z którego roku?
dwa tysiące szesnasty.
No więc no już nie najmłodszy, ale taki, który już nie ma gwarancji.
Tak. I różnica jaką nie będzie, też można zobaczyć.
Tak, i po chyba dopiero siedemnastym roku oni wsadzali ten filtr cząstek stałych, więc tam go nie będzie i też powiem, na czym polega różnica.
Tak. Tak, także zaczynamy.
Więc tutaj przejdźmy do tego samochodu. Tutaj mamy jako końcowy tłumik takiego bydlaczka. I teraz o co chodzi? To mamy nowy samochód, bo to jest z zeszłego roku. On ma katalizatory, filtry cząstek stałych i tak dalej. Kwestia jest tego, że te katalizatory i te filtry cząstek stałych, to już nie wiem, czy tych katalizatorów dwa, cztery, do tego jeszcze te G P F-y i tak dalej. Jest już tyle, że one tak zabierają mocno ten dźwięk, że tak naprawdę producenci robią już tłumiki bardzo mało restrykcyjne. One są prawie że przelotowe, albo są tylko końcowe jakieś małe, czy środkowy jest większy, końcowe są mniejsze. W każdym razie tak zabierają tego dźwięku, że te, te tłumiki już nie mają taki, takiego zadania jak kiedyś. Więc y, w związku z tym, jeżeli chodzi o modyfikację w takim samochodzie, to chodzi też o temat gwarancyjny, czyli co można zrobić na gwarancji. I tu mogę rzucić taką anegdotą, że zazwyczaj są pewni producenci, co zezwalają na trochę więcej, są tacy, co zezwalają na trochę mniej. Ja jestem zdania, że to, co się da odkręcić, to można zamienić na coś innego. W razie gdyby się coś działo z samochodem, to lepiej jest wkręcić z powrotem oryginał. Różne historie od klientów słyszałem, dlatego przez tym będę, przed tym będę przestrzegał. Ktoś tam mówi, że można jakiegoś G P F B K czy K B K robić, że spokojnie, że to jakby nie ma wpływu na gwarancję. Słuchajcie, to tak się tylko mówi, bo wbrew pozorom, jeżeli to jest jakiś wydech, który ma w środku jakąś rurkę perforowaną, jakąś swoją konstrukcję i producent na przykład mówi, że możesz zrobić jakiś customowy i nie tracisz na to gwarancji, no to co w przypadku, kiedy na przykład ten customowy, on się rozpadnie w środku i zatka nam na przykład wydech. No i dojdzie do uszkodzenia silnika. No więc to nie jest tak, że producent zezwala na zmianę tłumnika i że nic się z tym nie dzieje, póki nie wymienimy, póki nie, póki zostawiamy katalizatory, czyli tą ekologię fabryczną. Do tego najczęściej i najbardziej się y, producent, że tak powiem, y, doczepia, że katalizatory, wszystko to, co jest jakby połączone z silnikiem, ma zostać. Można już od tych katalizatorów do końca e, modyfikować układ, natomiast ja jestem zdania, że nie do końca. Czyli, no, broń Boże, też nie tnijcie jakiegoś wydechu. Róbcie to, powiedzmy, że jeżeli układ jest ca-, w całości, jak na przykład, nie wiem, w nowej M dwa czy tam M trzy, to róbcie od tej flanszy do końca, nie tnijcie tego układu wydechowego, bo wtedy właśnie jakiekolwiek zmiany, czy tam przyjdzie ktoś sprawdzić, że coś tu było modyfikowane, to się zapyta o to i mogą wam tą gwarancję, że tak powiem, usunąć. Więc dla mniejszego ryzyka modyfikacje, jeżeli chodzi o samochody na gwarancję, róbmy, róbmy od łączeń do końca z głową e, i nie pytajcie się, czy możecie robić coś na gwarancji, bo generalnie ktoś wam powie, że możecie, a jak dojdzie do jakiegoś takiego przypadku, o którym powiedziałem, to i tak, to i tak, wiecie, odrzucą tą gwarancję, bo przecież nikt na dokumencie wam nie da, że tak, możecie sobie robić co chcecie, gwarancja dalej będzie. No nikt wam takiego pisma nie przygotuje, więc dobrze mieć oryginalny wydech w całości, niecięty, albo jeżeli chcecie go przerabiać w środku lub jakieś inne modyfikacje, to kupić sobie jakiś używany po prostu następny i jego modyfikować, a w razie jakby się coś stało, wracać do kompletnej serii, żeby się z niczym absolutnie tutaj nie zmierzać. Nawet sama zmiana felg, to od znajomego w Kia Stinger G T było tak, że były problemy ze skrzynią. On w zasadzie mm, y, miał tam już więcej modyfikacji, wszystkie pozmieniał. E, łącznie z tym, że nie wiem, tam jeżeli był jakiś boks czy coś powyciągał, poprzejeździł tam parę kilometrów, poprzejeżdżał tam trochę kilometrów, żeby mm, te ostatnie jakby e, wartości, które komputer sczytuje, żeby były takie, jak powinny być. No i pojechał sobie o tak do A S O, że się stało coś ze skrzynią, oni powiedzieli, że okej, że nie ma żadnego problemu, a później e, z centrali e, potrzebowali jakieś zdjęcia samochodu, żeby tylko wysłać zdjęcia, no taki niby nic. Wysłali te zdjęcia i od razu odrzucili e, gwarancję ze względu na zmianę felg, że nie są oryginalne. To tak jak, nie wiem, ktoś wymienił żarówkę sam w samochodzie, a później samochód spłonął i ktoś udowodnił, że ktoś sam wymienił żarówkę. Tak więc ja tu nie chcę was straszyć, bo to są przypadki jakieś marginalne, ale po prostu wszystko trzeba robić z głową, a elementy oryginalne najlepiej mieć. I teraz jeżeli chodzi o ten samochód, to tutaj mamy tak, tutaj mamy dwa przecinek cztery litra wolnosącego boksera i układ wydechowy składa się z dwóch kolektorów, nie ma tutaj turbosprężarki, więc mamy dwa kolektory. Za nimi mamy dwa katalizatory, mamy potem jeden zbiorczy duży i taki jeszcze jeden śmieszny, malutki, to jak będą tutaj przebitki, to zobaczycie. Później dalej mamy tłumik środkowy i za środkowym ta średnica się zmniejsza, bo zresztą tak powinno być, i na samym końcu mamy tą puszkę. I tutaj, żeby nie ryzykować gwarancji ani niczego takiego, ten tłumik jest wystarczająco duży, że po wylaniu, po usunięciu tego tłumika powinna być spora różnica, jeżeli chodzi o dźwięk. No ja już taką modyfikację tu dokonałem. Właściciel chciał też zmienić końcówki, więc yy, zaraz zobaczycie, jak to wygląda od spodu. Odpalimy ten samochód i zobaczymy, jak to brzmi. Więc tyle, jeżeli chodzi o modyfikacje w samochodach na gwarancji, yy, w nowszych z tą nową ekologią. A jeżeli już tą gwarancję stracicie, znaczy stracicie, jeżeli już minie ten okres gwarancyjny dwóch, trzech, pięciu lat i tak dalej, to ja najczęściej doradzam w tych samochodach takich usportowionych, żeby zostawić ten wydech na zasadzie te tłumniki A zrobić na przykład w takim samochodzie, nie wiem, jakimś dwa dziewięć biturbo, weźmie jakieś R S pięć, to zrobić same downpipe'y, bo układ wydechowy już w, w całej reszcie jest przelotowy, więc jakby nie ma sensu robić też tego catbacka czy G P F backa od nowa, bo efekt będzie bardzo podobny. Yy, te układy też są zrobione powiedzmy z takiej, e, mniejszej, em, z cieńszej ścianki, bo one nie są jakieś ciężkie, żeby, nie wiem, modyfikacja miała na celu jakieś zmniejszenie wagi. Jeżeli tylko chodzi o modyfikację dźwięku, to te catbacki najczęściej zostają i wystarczy tą ekologię, czyli te katalizatory i te G P F-y usunąć, zamienić je na katalizatory sportowe, żeby oczywiście to wszystko nie śmierdziało. Yy, I o katalizatorach przy okazji będzie jeszcze jeden odcinek, bo tutaj wpadłem na ciekawy pomysł, więc podzielę się tym z wami. Natomiast, y, wracając do tematu, wystarczy te seryjne katalizatory, czyli tą ekologię, która dusi ten silnik i nie wpływa korzystnie na jego żywotność. Wystarczy to zmienić i mi się wydaje, że to już w większości samochodów wystarcza, jeżeli chodzi o dźwięk. Bo skoro ta ekologia tak dużo zabiera tego dźwięku, to producenci się nie starają o to, żeby ten tłumik był restrykcyjny, bo po prostu prawie, że tego dźwięku już za tym nie ma. Już nie wspominając o nowych dieslach, to już w ogóle tam, jakby póki jest ta ekologia, to w ogóle żadnego dźwięku się nie osiągnie.
Jest dobrze!
Jeszcze jak.
Teraz może być trochę za głośno, z tego względu, że jest tak zwany cold start, czyli cofnięcie zapłonu i dolanie paliwa przy starcie, żeby się katalizatory szybko.
Chodzi na zimne. Tak.
O, teraz już wchodzi.
Ale to tylko chwilę trwa właśnie, więc tak.
To jest tylko chwilę. Więc zawsze jak klienci odbierają ode mnie samochód i odpalają, o rany boskie, tak głośno, nie, ja nie chcę tak.
Jakie to głośne, nie?
Ale to tak tłukło całe noce, całe dnie tłukło.
Ja mówię spokojnie, poczekajcie.
To chwileczkę tylko zajmie.
Tak, już po gwarancji możecie sobie cold starta wyłączyć całkowicie, nie? Natomiast no już coś słychać. Tak jak widzisz, nie jest wcale za głośno.
No.
Poczekamy chwilę, aż się troszeczkę zagrzeje.
Ale powiem ci, że to jest tak fajny teraz dźwięk, że jest przyjemny, że słychać, że jest coś głośniejszy, mocniejszy, bardziej do sportowego auta już się nadaje, ale nie urywa uszu jeszcze, nie?
No. Tak.
Że to jest różnica.
Ale patrz, to jest sportowy samochód, nie?
I dopiero teraz z tym dźwiękiem widać, że to jest sportowy samochód, a nie...
Właśnie. Jaki z tego wniosek? Taki powinien z fabryki wyjechać. Także Japończyki, tak trzeba.
Dokładnie.
Ja wiem, żebyście chcieli, ale normy, no ja wiem. No ale...
Słuchajcie Grześka, jakie powinniście wydechy robić do...
O, zatrudnijcie mnie do Japonii. Ja się japońskiego nauczę, będzie fajnie.
O.
A to już.
Ale to w sumie tylko Toyota teraz mogła cię zatrudnić, bo oni już tak nie robią.
No tak. No ale lubię japońskie samochody, więc generalnie jakbym miał gdzieś pracować, to na pewno nie u Niemców.
Tylko w Japonii.
Ja wolałbym pracować w Japonii, tak. Gdzieś ta motoryzacja tam mnie tam teraz przyciąga, tam mnie teraz przyciąga.
Najciekawsza, nie? No. To mnie tak samo.
Dobra, troszeczkę się zagrzało.
Tak, możemy sprawdzić jak tam. No.
Będzie git. Będzie git. Będzie pan zadowolony.
Na pewno, na pewno.
No i jeżeli chodzi o tą modyfikację, no to tutaj właściciel nie jeździ tym na co dzień, więc mi się wydaje, że to będzie ok. Aczkolwiek ja dzisiaj ten samochód odwożę właścicielowi do Krakowa, więc yy, sam, sam stestuję, natomiast ja już teraz widzę, że nie ma jakiegoś takiego nadmiernego basu, bulgotu czy coś.
Będziesz też wiedział w sumie. Tak.
Na tym rozwidleniu, które tam będziecie widzieć, jak ma ten, jak ma ten tłumik, że jest to rozejście, ważne jest dopasowanie tych średnic. Jeżeli się zrobi je za duże, to będzie buczało za bardzo, a jeżeli się je zrobi za mało, to może być za bardzo szy-, sy-, sycząco?
Syczy, sycząco, tak.
Dokładnie, no. Więc trzeba tą średnicę dopasować do przepływu i do generalnie końcowego efektu, jaki klient chce.
Ale dobra, teraz zrobiłeś jeszcze modyfikację, no końcowo zrobiony.
Tak jest.
Ale w nowych autach wiadomo, że robią ten sztuczny dźwięk jeszcze, no nie? Te syntezatory wkładają.
No to jest w ogóle masakra, że z głośników, nie?
Tak, no i właśnie jak się też zmieni wydech, poprawi go, to wtedy pasowałoby wyrzucić właśnie ten sztuczny dźwięk, bo to wtedy zaburza też lekko i może być jeszcze gorzej niż jakbyś miał seryjny, no nie tutaj.
Tak. Tak. No to ja mam y, zadanie takie, żeby ten dźwięk z wydechu był głośniejszy od tego z głośnika, żeby go zagłuszyło. I to będzie fajne.
<laughs> Tak.
Także miejmy nadzieję, że tak wyjdzie. To tyle, jeżeli chodzi o właśnie nową motoryzację, tu akurat na przykładzie tego samochodu.
Ja. Tak.
Natomiast teraz wjeżdżamy innym samochodem i powiem wam, jak można w innych samochodach jeszcze inne modyfikacje robić, jeżeli nas nie trzyma gwarancji.
Tak.
Po krótkiej chwili on się już troszeczkę nagrzał, to teraz wam pokażemy, jak to gada do odciny.
Bra. Teraz będzie konkret.
<laughs> No, jest malina.
No.
Myślę, że klient będzie zadowolony. Także wyjeżdżamy i wjeżdżamy następnym pacjentem.
Tak jest i sprawdzimy, jak tam to wygląda.
W telewizji wszystko się robi szybko, <laughs> także wiecie, ja to robię cały dzień, ale to jest magia telewizji.
No właśnie. A taki y, modyfikacja taka, ile ci czasu zajmuje?
Mhm. No tu to razem, zależy jaki klient też końcówki wybierze i nieraz na takich stożkowych końcówkach schodzi około pół dnia, żeby zrobić dwie sztuki. Natomiast no tutaj powiedzmy, że jakieś cztery godziny plus ta cała modyfikacja. Trzeba liczyć między dziesięć a dwanaście godzin taka praca. No.
Okej, czyli tak około tych dwóch dni powiedzmy.
Tak, a jeżeli chodzi o koszt, no to w granicach dwóch tysięcy brutto, dwa tysiące dwieście, do nawet trzech, no zależy, jeżeli ktoś wybierze końcówki karbonowe, no to, no to wiadomo, że będzie drożej. Tutaj, tutaj jest tak mała modyfikacja, czyli bazowo to kosztuje jakieś tam, nie wiem, tysiąc pięćset złotych. Eee, no to w zależności jakie końcówki można dobrać, wiesz, za tysiąc za jedną, tak?
No właśnie.
No czy z jakiegoś tytanu, czy coś, więc może się to stać wielokrotnie droższe. Na przykład natomiast przy całym wydechu, jeżeli kosztuje tam na przykład dziesięć tysięcy, no to taka końcówki jak kosztują już dwa, no to się robi dwanaście, nie? A tutaj z półtorej robi się trzy, więc jakby jest różnica.
Mhm. Także jak coś, to warto robić takie wydechy. Także do Grześka jak coś.
Tak, to też jest, to też jest fajna modyfikacja, bo robienie całego układu, powiedzmy, że tu kosztuje koło dychy. No i teraz, wiesz, żeby osiągnąć jakiś taki efekt, nie przesadzając, bo można zrobić cały wydech i za chwilę będzie za głośno. No i trzeba dołożyć jakiś środkowy i tak dalej. I gdzieś cały czas będziemy balansować, żeby osiągnąć taki efekt, a robimy cały wydech, czyli wydajemy za dużo kasy, a efekt chcemy uzyskać taki, więc tak, nieraz powiedzmy, że wystarczy jakiś tłumik środkowy usunąć, czy końcowy, bo właśnie, właśnie co jest ważne, że nieraz Zamieniając jakiś tłumik na customowy, czyli że z komorowego na przelotowy, nie zawsze osiągniemy jakąś różnicę w ogóle w dźwięku.
Tak. I może być więcej zabawy w sumie. Mhm.
Może być też tak, że w ogóle nie będzie tej różnicy, albo że będzie mikro. Więc najlepiej zawsze sp-, y, spróbować tak, że klient przyjeżdża, odcinamy jakąś część tego wydechu, bo każdy ma też inne ucho, każdy inaczej tego dźwięku chce z nim obcować, każdy inaczej, więc generalnie odpalamy to bez tego końcowego i patrzymy na reakcję klienta. Jeżeli on mówi, rany boskie, nie, no to ja już wiem, że trzeba założyć tłumik, a jeden, a, albo na przykład odcinasz, on powie, eee, mogłoby tak być, no to ładujemy wtedy rurkę.
Gdzie? No.
I już coś wiemy, nie? A nie, że w ciemno coś robimy, z czego klient może być niezadowolony.
Tak.
No.
Okej, dobra.
Tyle.
I zmieniamy autko.
Tak jest. To jest dobra też baza, bo, bo generalnie jaki to mamy silnik, to jest ten jeden.
jeden sześć turbo to jest EcoBoost ten silnik, co?
No właśnie, a fajnie, bo ten nowy teraz Focus wyszedł S T i on, i on ma dwa trzy chyba z tego R S-a, nie?
Co ma te dwa trzy.
Silnik.
Yy, to jest dwa trzy EcoBoost też.
No, bo w poprzednim R S-ie był taki.
Tak, no.
Teraz nie ma chyba R S-a.
Nie ma. S T jest jako ta najmocniejsza wersja.
No. Więc y, te Fiesty nowe, co, co Bober miał, bo już nie ma, bo sprzedał, no to te nowe Fiesty fajne są samochody, no tylko też tam właśnie wystarczy usunąć tego G P F-a, a Bober nie chciał, no bo że gwarancja, więc wszystko znam, wiem o co chodzi.
Tak.
Jest przerąbane usunąć tego D P F-a z, ze sterownika, z softa.
Mhm.
Ale robiłem to. Gość przyjechał, bo mówi, że se to ogarnie i se nie ogarnął.
I się nie ogarnął. Patrz, że tu się w ogóle już przepala na środku.
No więc jesteśmy już teraz pod spodem i słuchajcie, jesteśmy w czapkach, bo tu jest niestety trochę zimniej, jeszcze jak samochód wjeżdżał, to się przechłodziło, więc nam wybaczcie to. Natomiast no, jesteśmy w zupełnie jakby w innym planie i tutaj możemy powiedzieć, że nawet kwestia modyfikacji, to tutaj na przykład jak można by usunąć jakiś no, tłumik środkowy czy końcowy, to już nieważne, no, albo nawet nieistotne, bo tu mamy silnik turbo, więc y, dla turbo może być y, lepsza na przykład większa średnica. I druga sprawa, że jeżeli już puszczamy nowy układ wydechowy z większą średnicą, to no tutaj jak widzicie Rudy jest na imprezie, więc przy okazji możemy się pozbyć aspektu wizualnego dość takiego średniego. I tutaj u góry jak jest spięcie tego tłumika, no on już jest, tu już masz dziurę.
No proszę.
Także ogólnie najwięcej się właśnie dzieje u góry, bo jest ten cały płaszcz zewnętrzny, on jest zawijany u góry, żeby nie był widoczny.
To ty... Mhm.
I tam jak jest zawinięcie tego płaszcza, to tam jest taka szczelina, w której się no wszystko siedzi, cała wilgoć i tak dalej, no i tam zaczyna to puchnąć.
A. I tam zaczyna się.
Słyszysz jak chrupie?
No.
No a tutaj na nas kapie deszcz rdzy. O, o i coraz ciekawsze dźwięki.
I patrz.
Dobra, bo ci zepsuję, będzie później na mnie.
Jeszcze zepsujesz i nie wrócę do domu.
No, no i następny temat, tutaj jak tutaj widzisz ta szpilka cała, no to tego już nie idzie odkręcić, trzeba to już uciąć, więc nawet jakbyś chciał zrobić odtąd do końca, to już znowu jest problem, bo widzisz, bo to się już urywa, bo tu już flansza jest zardzewiała i tak dalej.
Mhm. Czy jednak tu dobrze też widać, że Ford jednak
No i tu mamy katalizator. Zawsze jak robimy wydech customowy, to staram się relo-, zrobić relokację katalizatora powiedzmy gdzieś w to miejsce. Jak jest dalej od turbosprężarki, to zawsze to ciśnienie troszeczkę spada i uciekamy z tą temperaturą, która jest duża pod maską. Więc tutaj jeżeli chodzi o modyfikację układu, jakby tak ogólnie w tych samochodach pogwarancyjnych, no to wiadomo, że podstawa to jest, żeby zacząć, e, e, uwolnić brzmienie, możemy zrobić tak zwanego cutbacka, czyli od tej flanszy, która jest tutaj na wyjściu właśnie za katalizatorem, zrobić do końca nowy. I już będzie wystarczająco głośno i można nawet ten końcowy zrobić aktywny, bo o tym też nie mówiliśmy. Teraz to jest bardzo modne, tak zwane układy wydechowe aktywne, czyli takie, które, e, pod wpływem, e, przycisku, obojętnie czy to gdzieś w środku, czy pilota, mamy taką przepustnicę, która, e, zamyka pewien obieg lub otwiera, która powoduje zmianę głośności. I to jest o tyle dobre, że zazwyczaj, e, jakby nie regulować albo jakby nie dostosować głośność do klienta na daną chwilę, czyli robić ten wydech pasywny, to może się okazać, że w jakiś tam dzień, w niedzielę powiedzmy, chce się przejechać gdzieś, będzie dla niego za cicho, a po robocie jak nieraz się spakuje i będzie wracał do domu, no to będzie wykończony, zmęczony i nawet ten dźwięk będzie dla niego za głośny. Dlatego klienci się decydują teraz w dużej mierze na wydechy aktywne, bo jest to taki, można powiedzieć, złoty środek. I teraz tak, tutaj możemy zrobić od flanszy do końca, bo katalizator ma zostać, bo się boję o przegląd. Można zrobić cały wydech nowy na trochę większej średnicy. E, Jeżeli chodzi o modyfikację tego też wydechu, jeżeli miałbyś go w lepszym stanie, to sam końcowy daje też fajne rezultaty.
Hmm.
I to niekoniecznie właśnie usunąć jak w Subaru poprzednim, bo tu jest tylko jeden katalizator, a tam były, wiesz, za cztery, nie?
Czyli tylko... Tak, no.
Więc tutaj tak dużo aż dźwięku nie zabija ta ekologia, bo mamy to wcześniejsze roczniki. Więc zmiana tego końcowego na po prostu mniejszy i przelotowy, niekomorowy, już spowoduje, że ten silnik będzie fajnie gadał. Jakbyśmy całkiem usunęli ten tłumik, pomimo tego, że tu jest duży środkowy i katalizator, to byłoby możliwe, że za głośno. Aczkolwiek miałem takich klientów, co w tej fieście czy poprzedniej decydowali się na całkowite usunięcie, ale to było ich życzenie, więc ja nie brałem za to odpowiedzialności, bo najczęściej, jeżeli ja mam brać odpowiedzialność za jakiś układ, to większość klientów y, nie lubi tego rezonansu, tego tak, tak zwanego buczenia, które jest w, w zakresie tych użytecznych obrotów, że górą jest cicho, a dołem buczy.
Tak. Mhm.
No i ja, on tak nie chciał. On chciał, żeby to górą właśnie ryczało, jak depnie w gaz, a w, w obrotach użytecznych ma być komfortowo, więc to jest ważne i jeżeli klient się decyduje na taką modyfikację, jakby biorąc pod uwagę to, że może tak wyjść, no to okej, to wtedy ja robię. Natomiast jeżeli on mi mówi, że zrób tak, żeby było dobrze, no to wtedy już trzeba troszeczkę pomyśleć i tu to doświadczenie się przydaje. W drugiej, w drugiej kolejności możemy zrobić ten cutback aktywny, to to co powiedziałem, a w trzeciej kolejności możemy zrobić cały układ wydechowy. I tutaj jeżeli chodzi o modyfikację układu pod moc, czyli na przykład w tej fieście jest ile koni?
sto osiemdziesiąt.
No, czyli mało i powiedzmy, że ty chcesz zrobić dwieście pięćdziesiąt, no to ten katalizator już będzie na tyle mocno trzymał, że taka moc możliwe, że nie wyjdzie. Ja nie wiem, jak jest w rzeczywistości, ale tak po prostu strzelam.
Więc nie wiem, zmienia turbinę na hybrydową, intercooler i tak dalej, ten tip, czyli taki odcinek od turbosprężarki do filtra powietrza, żeby był większej średnicy. Czyli jak najbardziej e, uwolnić opory, które są przy turbosprężarce, żeby ona mogła bardziej ochoczo dmuchać w szerszym zakresie obrotów, bo zazwyczaj ona tam w środkowym zakresie to nie ma jakichś oporów, ale przy odcince już przy tych sześciu czy siedmiu tysiącach obrotów, no to już tak trzymają te spaliny w całym układzie wydechowym, że właśnie pasuje to zrobić. I wtedy robimy katalizator sportowy z relokacją, em, tłumik końcowy, czy zwykły, czy aktywny, możemy później dołożyć jakiś środkowy. No i co? No i w sumie tyle. No natomiast strasznie jestem za tym, żeby właśnie ten katalizator y, sportowy jednak wrzucać zawsze, bo jest bardzo duża różnica, są, ta, są takie y, katalizatory o większej przepustowości, są takie Euro dwa, Euro trzy, Euro cztery i tak dalej, w zależności jak ten rdzeń jak jest napylany, najczęściej one są dwieście C P S I, bo takie dole, zalecam. E, I jest bardzo duża różnica. Katalizator taki, ten mój, który ja robię, ten X dwa X, em, on powiedzmy, że kosztuje Euro dwa w granicach sześćset złotych brutto na dzień dzisiejszy. Więc y, to nie jest jakaś duża kwota, a lepiej mieć choćby tego Euro dwa niż nie mieć w ogóle, bo jest już duża różnica między tym, że jak się samochód odpali, to w tym zapachu tych spalin jest już duża różnica, e, dzięki temu już nawet Euro dwa. Euro trzy, Euro cztery, wiadomo, jak są nowsze roczniki, to klienci chcą, żeby już było tak wymaksowany ten katalizator, maksymalnie napylony, ile się da. Więc katalizator.
Żeby jak najmniej spalin było na nim.
Tak. I teraz dobre pytanie by było, a co z sondą? Będzie wywalać błąd. I teraz faktycznie tak będzie, bo katalizator jaki byśmy sportowy nie dali, czy nawet z relokacją, czyli będzie w innym miejscu w ogóle sonda. Przewody od sondy można oczywiście przedłużyć do, do miejsca za katalizatorem, natomiast y, przewody, jeżeli chodzi o sondę, to one od wiązki, czyli od tej wtyczki do sondy, do samej sondy są stalowe, bo panuje tu wysoka temperatura i jakby miedź by nie zdała egzaminu, albo chodzi o zmianę rezystancji pod wpływem temperatury. To już nie znam się, jak wiecie, to napiszcie w komentarzach. Natomiast te przewody stalowe często y, źle się wydłuża je, tam są takie zakówki, przedłużki, różne są tematy, ale nie, nic nie szko-, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po prostu tą wiązkę miedzianą, która już jest od tej wtyczki do sterownika, je można po prostu przedłużyć jako przewody miedziane, można przelutować i wydłużyć. Natomiast będzie się świecił błąd. Mamy w układzie zazwyczaj, jeżeli są, jeżeli jest układ jednostronny, czyli jak mamy fałki jakieś czy coś, ma, możemy mieć dwie sondy. Natomiast jeżeli mamy jedną sondę, no to znaczy jeżeli mamy układ, y, taki w jednym obiegu jak tutaj, no to mamy jedną sondę, która jest zaraz za turbosprężarką, która nam mierzy, y, stosunek paliwa do powietrza, czyli ona jest bardzo ważna dla sterownika i ona w tamtym miejscu ma zostać i ona błędu żadnego nie będzie wyrzucać. Ale mamy drugą sondę, która mówi o tym, że katalizator jest już niesprawny albo że już coś tam jest z nim nie tak. No i katalizator sportowy nigdy nie będzie mm, pokazywał tych parametrów, tak jak w porównaniu do, do tych, które są na tym seryjnym katalizatorze. Jedynym słusznym, e, Jakby środkiem na wyjście z tego problemu jest wtedy, jak będziesz robił sobie chip tuning czy coś zwiększa, zwiększający moc, to powiedzieć właśnie um, temu tunerowi, który będzie robił, tak, żeby w programie po prostu ją usunął i to działa w stu procentach i to jest najlepsze, co zawsze doradzam klientom.
I żeby w programie tam zmienił po prostu. Tak.
A teraz jeszcze, kiedyś był taki, taki emulator, się dawało jakąś tulejkę czy jakieś kolanko dziewięćdziesiąt stopni, to już na przeglądach wiem, że tworzy to już spory problem, że no nie chcą podbijać przeglądu. Wpisują, że uszło koniec drugiej sondy, więc najlepiej, żeby ona była wpięta w wydech, żeby coś było na, na wzór katalizatora e, i po prostu usunąć go ze sterownika. No i tyle. Więc wtedy mamy problem z głowy.
Czyli ogólnie, jeżeli wydech jest ok, to samą końcówkę robimy, no nie?
Je, jeżeli wydech jest ok, to kwestia jest Twojego portfela, czyli ile chcesz wydać na modyfikację, a ja się postaram w tym budżecie doradzić e, jak najlepiej. Jeżeli masz budżet powiedzmy większy, no to modyfikacja całego układu wydechowego z katalizatorem sportowym i aktywny koniec to jest coś, co najczęściej robię, bo jest to chyba najlepsza opcja. No co prawda jest to nietanie i schodzi z tym długo, ale, ale no jest to najlepsze i podnosi wartość samochodu, myślę, bo klient chętnie coś takiego kupi. No to słuchajcie, tyle. Bardzo mi było miło Cię gościć.
Dziękuję, Grześku, tak.
Mam nadzieję nie ostatni raz.
No co, no będziemy się widzieć z katalizatorami niebawem.
Tak jest, przyszły, przyszły odcinek będzie o katalizatorach, to Wam pokażę już, jak to faktycznie wygląda, czym się różni to Euro dwa od Euro trzy od Euro cztery.
Tak. No i między zwykłym a sportowym właśnie też.
Między zwykłym a sportowym, tak, jakie są różnice i co one powodują.
Tak, także dzięki.
Także trzymajcie się, do następnego, cześć.
Pa, pa. <laughs>